Emocje, organy wewnętrzne, stan zdrowia i nastawienie do życia, część druga. Zaburzenie śledziony, żołądka i nerek, melancholia, zaduma, zamartwianie się, strach i przerażenie. Krążenie krwi, niedobór yang nerek, serca i płuc, strach, przerażenie, smutek, żal. Równomierność krążenia krwi, zastój chi wątroby, ponieważ wątroba jest odpowiedzialna za to, jak krąży krew po ciele, rozdrażnienie, gniew, frustracja, depresja. Niedobór chi i yang śledziony, gorąco krwi, wątroby. Melancholijna zaduma, zamartwianie się, gniew, rozdrażnienie, frustracja. W teorii pięciu przemian istnieją tak zwane cykle, które łączą poszczególne przemiany, narządy i emocje. Każda z emocji może przyczynić się do pojawienia kolejnej. Na przykład strach może przebudzić się w gniew. Każda emocja kontroluje inną emocję, jak również sama podlega kontroli. Przykładowo, strach kontroluje radość, a radość kontroluje żal. Jeśli emocja jest zbyt silna, może zaszkodzić narządowi wewnętrznemu lub na odwrót. Może ona pojawić się wskutek dysharmonii tego narządu wewnętrznego, czyli zastoju energii, czyli czegoś, co dzieje się fizycznie z organem wewnętrznym. Na przykład z jednej strony nadmiar gniewu może uszkodzić wątrobę, lecz z drugiej strony dysharmonia wątroby może być przyczyną skłonności do gniewu. Silny żal może zaszkodzić płucom. Uwielbiam to czytać, uwielbiam o tym się dowiadywać, uwielbiam wiedzieć, a najbardziej doświadczać praktyki Qigong i naprawdę czuć, jak regulują się emocje, jak puszcza po prostu napięcie z ciała, puszcza emocjonalne napięcie, powstaje stan takiej harmonii emocjonalnej, stabilności emocjonalnej. Dzieje się to przy praktykowaniu pełnych form Qigong, które opiekują się każdym organem wewnętrznym. Są one stworzone przez doświadczonych nauczycieli i tak właśnie powstało Zang Fu Gong, czyli praktyka na wszystkie organy wewnętrzne, na energię organów wewnętrznych, harmonizowanie, odmładzanie, regenerowanie i tego właśnie nauczysz się na kursie Odnawianie i regeneracja kobiecego ciała. Przywróć sobie siłę. Dołącz do nas, 26 maja zaczynamy pierwszą sesją. Jeśli jesteś po terminie rozpoczęcia kursu, możesz dołączyć jeszcze do 2 czerwca. Nic nie stracisz, dostaniesz nagranie. Zawsze dostajesz nagrania z tego kursu, możesz praktykować codziennie z wideo, które dla Ciebie przygotuję. Także do zobaczenia na kursie www.kalyaniyoga-qigong.com lub link w opisie, w komentarzu. Do zobaczenia.